Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Besiege, najlepsze kreacje z workshopa. A dzisiaj mam trochę bardziej niszowych, można powiedzieć, projektów, aczkolwiek myślę, że ciekawych, jeśli chodzi o wizualnie. Między innymi na pierwszy ogień leci pojazd z lat około 30. ubiegłego wieku, który został wykonany właśnie głównie właśnie z rzeczy, które są już w Besiege, tylko że z tego co widzę są rozciągnięte i tak dalej, i tak dalej. A musiałem niestety trochę zmodyfikować go, bo mam na przykład drewniane kółka czy coś, więc niektórych już paczek po prostu nie ma i musiałem się pobawić. Tutaj widać kurza, która prawdopodobnie <laughs> wygląda jak jakiś Rolls Royce normalnie, nie no, coś innego. To nawet strzela. Tego nie widziałem. Lel! <laughs> Ale mu dygnął. Dobra, no i ogólnie rzecz biorąc to jest samochód, tak? Więc samochód co robi? Jeździ. Czy mam jakąś tu kamerę? W sumie nie zauważyłem. Nie, nie ma żadnej kamery, czyli można dowolnie sobie jechać. Szkoda, że ten kursor myszki widać. No ale nic nie zrobimy. Dobra. No i to wygląda tak, no po prostu no, jedziemy sobie tym ładnie, ale widać dbałość o takie no szczegóły, no nie wiem, czy to można powiedzieć dbałość o szczegóły, skoro no to dużo szczegółów nie ma co dbać, ale na pewno zobaczcie, światła krótkie, długie prawdopodobnie, nie, to są lusterka chyba, chociaż nie wiem, nie jeździłem takim 30-letnim tym, nie 30-letnim, to w zasadzie prawie 100-letnim już gruchotem, kurde. <laughs> No i oczywiście zawrotnych prędkości nie osiąga. O, patrzcie, nawet wystrzeliłem. Ty, to zapomniałem, że to można kilka strzał. No ale trudno. No, te strzały też są oczywiście rozciągnięte, tak żeby pasowały do... Ale zobaczmy, czy on sobie... Patrzcie, jak podjeżdża. Skubany sobie radzi. Ty, no ja nie wiedziałem, że on taki... Zobaczcie, jaki dobry! A i już nie. Ale no, jest wytrzymały na pewno. Ta jego konstrukcja zapewnia to, że nie ma jakichś takich, wiecie, większych przeciążeń. Jego prędkość też to zapewnia definitywnie. Prawdopodobnie, jeśli go przetestować na pierwszej mapce, to mógłby zburzyć tenże domek, bo wystarczy tylko w niego wjechać w zasadzie. I takim oto pięknym samochodem można rozdupcyć. No ale dobra, nie będziemy... Chociaż przetestujmy go może jeszcze, jak się zachowa podczas ostrzału, ale nie przewiduję, że będzie jakoś super skuteczny. Też wystarczy szybko po prostu jechać, co nie? Ty, no ej, takim samochodzikiem zniszczymy wszystko, to będzie beka. Czy jak widać, do tej misji wystarczy tylko coś, co po prostu jeździ. <laughs> I bez kitu. Możemy niszczyć wszystko i wszystkich. Jeszcze takim pięknym driftem. A! Te Bugatti Veyron też by dał radę chyba. Spróbujmy, no spróbujmy zniszczyć wszystkich. Jeszcze tam cała machmara została do przejechania. Okej, już jestem. Dobra. No czyli no widać, samochodzik sobie w miarę radzi. A drugim dzisiejszym Rzeczem, czemu jestem tu, a nie na przykład na tym, o, na tutaj tym. A drugim rzeczem, też niezmiernie ciekawym i fajnie wykonanym jest krab. Krab, no jak widzicie, krab jest mały, nie? Ale fajnie jest dbał... Super, sorki, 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 sorki! Dobra. Dbałość o takie szczególiki, jak na przykład między innymi te oczka. I to taka paszcza niby. I zobaczcie te takie fajne oczęta, to naprawdę takie słodziutkie. I kolorystyka tego kraba również jest dosyć ładna. Jak wiadomo, kraby poruszają się bokiem, także to jest wszystko tu ujęte. Możemy podnosić szczypce. A, jestem zły krab. I na przykład Pokémon, nie wiem, jakiś tam wodny kloc i pff, można pluć wodą. Naprawdę, to wygląda całkiem spoko. Jakbyśmy pluli sobie w ręce, nie, przez ręce też można. I jestem wielkim plujem, ha, ha, ha. Pluję na was totalnie. To jest Tiger Crab. Crab Tiger. Oj, tylko że ma taką tą jedną przypadłość, że mu często lubią nogi odpadać i się trochę nie regenerują. Nie regenerują. No dobra, no. To w zasadzie byłoby na tyle, jeśli chodzi o przedstawienie tego kraba, ale ciekawy jestem, czy na przykład by zepsuł budynek sobą. To takie małe gówienko pewno. Ale nie jest takie małe wcale. No ale dobra. No, oczywiście trzeba się trochę przewrócić na bok. Ty, a może tą wodną armatką się uda. Ha! Wodna armatka burzy! Kto by się spodziewał? Na pewno nie ja. A spróbujmy teraz wejść w domek. Oczywiście nie tę stroną. Nie tę stroną. I uwaga, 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 uwaga. Nie no, domek jest strasznie słaby, jeśli chodzi o możliwość jego, że tak powiem, destrukcji. Znaczy, wszystkim można go niszczyć. <laughs> Niestety. Dobra, zobaczmy, jak sobie poradzi z jego mościami. A, odpalę działko wodne. Ty, działko zdaje sobie radę całkiem. Zobaczcie, działkiem bije. Uhu, uhu, uhu. A, trochę trzeba tam do tych podejść. Macie, kurde, odnóżami. Trochę półnieruchomiony jestem, ale nadal żyję. To jest najważniejsze. Dobra, jedziemy, jedziemy. I wielki obrót kraba. Napluję na was. Siła plucia jest niesamowita. No i trochę chyba mój krab powoli przestaje. Dobra, macie. Macie wy zasrani. Jezu, telefon, telefon, dzisiaj ty mi robisz krzywdę. <laughs> Dobra, no. Krab przy odpowiednim... O, ale go wysrałem. Czekajcie, jeszcze tamci muszą zostać wysrani. To chyba to wygramy. Już trochę krab, już trochę mu od nóża postukali. Ale na szczęście nie można powiedzieć, bo sobie mimo wszystko poradził.
Dobra, tamci, ja no muszę jeszcze bardziej dostać, tylko że trochę ten krab tu mi driftuje. Zamiast robić jakieś normalne rzeczy. Dawaj, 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 dawaj. I mistrz plucia! No, dawaj. No dobra, bądź co bądź, krab sobie prawie poradził, aczkolwiek jakby się, wiecie, chciało wszystkich ścigać, <laughs> tamten jakby pieprzył, to byśmy pewnie wszystkich pozabijali. No, jestem w szoku, bo krab jest bardzo wytrzymały. Żadnym by się tego nie spodziewał, a na pewno nie ja. Okej, czyli kolejną rzeczą, którą dzisiaj stestujemy, a będzie właśnie. Mam tu taki duży wybór, nie wiem co wybrać. To wydaje się całkiem spoko. Muszę w ogóle porządki tu w końcu porobić. Tu mamy walec, który trzeba trochę z ten, bo się lubi ciąć. Walec, ogólnie, no jak działa walec? No jedziemy i on sobie wałkuje. <laughs> Wałkuje, jak to śmiesznie brzmi. Tylko oczywiście tu jest dużo do obliczeń i mi trochę nie wyrabia komputer. Także wolę sobie to zmniejszyć na jakieś 75%. No i tylko, że problem w sterowaniu walcem jest taki, że no trzeba to nim sterować jak ciężarówką. Bo w sumie taki podobny ma zaczep. No dobra, <laughs> ojej, przepraszam. No dobra. No ale no co nam wiedza po walcu? Zresztą właśnie, ja nie pokazałem wam, jak on jest zrobiony. No to przepraszam, pardon, nadrabiamy. A jak ten walec jest zrobiony? Otóż tak, w środku po prostu jest pusty i widać ma wzmocnienia i ugięcia, żeby to się jakoś trzymało kupy. No i tu po prostu no, żadna wielka, ten kilka kół obciążników, żeby to się jakoś trzymało. No i od cała filozofia walca w tym wykonaniu. Dobra, oczywiście trzeba zwolnić trochę czas. No i nakierujmy walec na dom. I uwaga, czy dom da radę? Czy dom da radę? Uwaga, zobaczymy. Zobaczmy może z tej perspektywy, tylko że to się będzie przesuwało pewno. Uwaga, don, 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 don. Cholera, nie widzę. Ja wjadę w dom! Panie sąsiedzie, twój dom jest już historią. I twoje owce też przy okazji. Dobra, no fajnie, no zburzył dom, no to jest gromkie osiągnięcie, naprawdę. Dobra, jedziemy teraz z tym koksem, bo to jest taki uniwersalny test, wiecie, białe rękawiczki, czy on, czy ten pojazd sobie da radę w każdych warunkach, czy też tylko w konkretnych jednych. Tu oczywiście trzeba zwolnić, bo to jest jeszcze więcej fizyki, bo trzeba jeszcze obliczyć wszystkich ludzi. Dobra. I jedźmy, jedźmy, jedźmy na jego mości. Tylko tu jest to właśnie ten szkopuł ze sterowaniem, ale to się da całkiem łatwo. Uwaga, wjeżdżamy na bombę!
I ta bomba niestety sprawia, że jest mi niezmiernie smutno. Jako gdyż okazało się, że nasz walec nie jest tytanowy. Jest... O Boże! On upadł! On nie żyje! Walcu, jak mogłeś mi to zrobić? Niestety, walec Foormana padł. Znaczy, to nie jest mój walec, ja go nie zrobiłem. Właśnie, dla tych, którzy ewentualnie by się zastanawiali, to nie są moje kreacje, to są kreacje ściągnięte z workshopa, stąd też nazwa. Kreacje innych jegomościów różnych. Ci, którzy na przykład by, nie wiem, zastanawiali się, nie było komentarzy na szczęście, no ale mogłyby się pojawić, więc uprzedzam. To nie są moje kreacje. Dobra, kolejną kreacją, którą dzisiaj przetestujemy, będzie kolejny z latających rzeczy. Otóż taki fajny ten mig. <laughs> Nie, to może nie jest mig. Jego wykonanie jest dość krzywe, ale to może taki zamysł. Mamy tutaj parę broni, jak działko i rakiety. No i on lata całkiem, całkiem miło. Czekajcie, ja może sobie go obrócę, żeby... O, tak, tak mniej więcej z tej strony był. Oczywiście Z-ką... Nie, Z-ką, dobrze. Rozpoczynamy nasz lot. I możemy się wzbić. Szkoda, że nie ma rzeczywiście dźwięków. No tylko jego sterowanie jest dosyć dziwne. Bo ma jakby... Żeby to ogarnąć, trzeba naprawdę być mistrzem chyba. <laughs> No ale nic, czekajcie, gdzie da się jakoś chować... O, właśnie. Właśnie dałem sobie turbo dopalacza. I tu tak. Strzelam, można strzelać sobie tym klockiem. Enterem się nic nie robi. Jedynką się odpala rakiety. Nie no. I coś tu jeszcze było. Ojej, bo tu mi się kończyła mapa. A zobaczcie, jak to zaczęło pruć. Naprawdę jest szybkie. Całkiem miło się tym lata, ale no, póki co najlepszym takim do latania to zostawiłbym tego bombowca. Czekajcie, tu ci jeszcze coś na pewno można robić, nie wierzę, że nie. Coś tu... No dziwne sterowanie, naprawdę, no. Po całej klawiaturze się rozprzestrzenia to sterowanie, no i naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, co dokładnie od czego jest. Oj, oj, oj. Przypadkiem <laughs> wcisnąłem nie ten klawisz, co chciałem. Tu mi brakuje czegoś jeszcze. Okej, były małe problemy, bo <laughs> przypadkiem wyłączyłem nagrywanie, ale nic was nie ominęło. A można teraz przystąpić do testów balistycznych, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało. Przetestujmy go najpierw na tymże. Czekajcie, bo nie wiem, czy taka... Dobra, czekajcie. Czy... Co jest? Aha, bo nie mam numlocka. Czy na przykład takie... Nie, to może jest złe. <laughs> Haha! Nie, to na pewno nie będzie działało. Czekajcie, ja się postaram tym jakoś wzlecieć troszkę.
No to jest dosyć a little bit tricky. O! Albo nawet tak. <laughs> Dobra. Nie powiem, żeby to jakoś się dobrze... O! Odpadł mi ogon, super. No niestety chyba tym jakoś super tego nie trafię. A, no ciężko jest tymi samolotami wszystko jakoś potrafiać, bo to jest naprawdę... Czekajcie, czy ja mogę to jakoś... No to sterowanie jest naprawdę dziwne, żeby... Okej, tak chyba... Nie, nie w tę stronę, kurde. Ja pierdykam. Ja chcę nakierować się. No chuj w to, <laughs> chyba nie dam rady tym nakierować. Dobra, ostatni projekt, który otworzymy sobie na mapie zwykłej, nie tej. Na mapie zwykłej. Na mapie zwykłej będzie. Właśnie, co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Sam nie wiem, bo to wszystko robię tak, wiecie, na nagle. Dobra, to można zaprezentować, bo to jest takie dosyć, dosyć króciutkie, a czas się zbliża ku końcowi. Projekt latającego hoverboarda, o tak można nazwać, tylko że to nie jest board, tylko hoverbike. O, nawet mamy kamerkę, zobaczcie. No i w skrócie jest to motor, a nawet rower, który sobie lewituje. I tylko że nie wiem jak, on ciągle leci w górę. Teoretycznie, o zobaczcie, mogę odczepić ten i critical failure. Nie ma gościa. A i w sumie to jest taki tylko jak forma ciekawostki, bo nie można tym żadnego... O, patrzcie, helikopter połączony z helikopterem. Słyszałem, że lubisz helikopterować, więc dodałem helikopter w twoim helikopterze. K, K, K. I... And it's gone. Woo! Mówię, to jest taka forma ciekawostki, bo tu nic ciekawego z tym... O, ale fajna mapa. Z tym więcej nic ciekawego nie można zrobić. I wiecie co, to by było na tyle w tym odcinku. Trochę krótszy, ale nic nie szkodzi. Serdeczne dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Przypominam o łapce w górę i narazka.